Pozdrawiam i zapraszam wszystkich do grania w darta.
Po raz trzeci spotykamy się na Mistrzostwach Chorzowa w darcie. Dwie poprzednie edycje odbywały się w takim trudnym okresie pandemicznym. Teraz już na normalnych zasadach, bez żadnych ograniczeń. Mamy ponad trzydziestu zawodników, którzy walczą o miano najlepszego.
pięćset jeden to jest taki system, który jest najpopularniejszy. Jeśli chodzi o to, co tutaj robimy, to są trzecie mistrzostwa Chorzowa. Cały czas frekwencja jest maksymalna na turnieju. Dzisiaj kilka osób nie dojechało, ale jak widać, zabawa jest przednia. Gramy pięćset jeden na tarczach sizalowych. Zaczynamy od pięciuset jeden punktów, schodzimy do zera, kończymy podwójnym zakończeniem, czyli podwójną, podwójnym paskiem dookoła obręczy, który jest. Zwycięża ten, który to pierwszy osiągnie.
No ja już to gram dwadzieścia lat i jakoś tak, nie wiem, poszłem do, do pubu, wziąłem lotki do ręki i od tego czasu tak nie rozstaję się z nimi.
Zajawka pojawiła się w momencie, kiedy rodzice mieli bar. No i tak od czasu do czasu zaczynałem grać, rzucać, aż w końcu stwierdziłem, że to mi się podoba, dlatego grałem i gram do tej pory. Z racji tego, że też jeżdżę na turnieje międzynarodowe, B D O, Grand Prix Polski, więc no, jak gdyby koszulka zobowiązuje do tego, żeby jednak dobrze się reprezentować i reprezentować Polskę. W tamtym roku grałem finał, niestety przegrałem. Komiczna sytuacja, dużo lotek wylatywało mi z potrójnego, potrójnej dwudziestki. No i siłą rzeczy gdzieś tam został przegrany ten mecz.
Trzeba do tego po prostu też głowy, no i swoje jakieś tam zasady i jest na to jakiś tam patent. Każdy ma swoje jakieś tam ulubione treningi, więc każdy trenuje inaczej praktycznie.
Tak naprawdę ile osób, tyle opinii, jeśli chodzi o trening. Każdy trenuje inaczej. Jedna osoba trenuje podwójne, druga osoba trenuje środki, trzecia osoba trenuje potrójne. Nie ma reguły. Tak naprawdę najważniejsze jest to, żeby nie przemęczyć ręki i grać swoje.
Zawody w darcie są kolejną imprezą, która stanowi taką całość. Całość jubileuszu trzydziestolecia Miejskiego Ośrodka Rekreacji i Sportu w Chorzowie. Przypominam o naszych akcjach, które są skierowane zarówno do osób korzystających z naszej stałej oferty, jak i do oferty skierowanej do uczestników imprez, tak jak tej dzisiejszej. Kto będzie na czterech imprezach i wymyśli ciekawe hasło promujące MORiS, ma szansę na wygranie bardzo ciekawej nagrody.